Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk. Dzisiaj będziemy robić pizza challenge z moją koleżanką Anią. Właśnie idziemy na zakupy, pokażemy Wam, co kupimy na tą pizzę i będziemy ją po prostu robić. Także idziemy. To czy to?
Obojętnie, to jest... Co powiesz na tą? Tamtą rozwaliłam ją.
<laughs> Rozwaliłaś czekoladę. Ale to ona i tak będzie krojona, łamana.
No, bez kitu. Łamana.
Kokosowe weźmiemy?
Mhm.
No to dobra, bierzemy. Opa.
Czekaj, a ja to jest...
Bo to będzie smaczniejsze na pewno.
No, to prawda. Tak,
I też pokaż.
A czekaj, a wolisz taki, czy wolisz taki?
Obojętnie.
Chyba wezmę taki.
<laughs> Ej, to waniliowy wziąć?
No, możesz waniliowy chyba będzie najlepszy.
Jest okej. Patrz jeszcze tu. Homo.
Homo.
No właśnie, słyszysz, Kiciu? Nie ma mięsa. Trzy, cztery. <laughs> Ej, dobra, to jest, to jest piękne, mi się podoba. E, e, dobra, mamy jeszcze przygotowane ciasto do pizzy. Nie wiem, czy to będzie aż tak widać, ale tak, to jest ciasto do pizzy. E, jak widzicie po tytule, będziemy robić pizza challenge. E, mamy tutaj składniki i w tej miseczce będziemy je losować. E, nie wiem, czy to dobrze widać, także będziemy mówić, co tu jest. E, będziemy po kolei mówić, że ja jedynkę, ty dwójkę, ja trójkę, więc rodzynki.
Mhm. Okej. Okay. Ciasteczka kruche.
Tutaj jakiś jogurt,
Kukurydza.
y, zwykłą czekoladę,
Mozzarella.
dżemik,
Ogórki.
serek wiejski.
I banan.
Tak. I będziemy losować po pięć rzeczy i będziemy sobie nakładać, chyba że ktoś wylosuje, dżem będzie chciał mieć na zimno, to go już po prostu nałożę, jak będzie gotowa pizza.
No dokładnie.
Czy wszystko jasne?
Tak.
Tak. Więc dobra, więc zaczynamy i y, może zagramy.
Losujemy? A, dobra, okej. Spoko.
Y, to do trzech, że tak robimy trzy razy i...
Mhm. Tak, tak, tak.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. <laughs> Dobra, to zajmie trochę dłużej.
Mhm. Raz, dwa, trzy.
Czyli ty zaczynasz.
Tak.
Okej, dobra, to losuj.
Dobra, to może jeszcze tu przemieszam.
Jakby ja tylko powiem, że nie chcę wylosować rodzynek, wszystko inne mi jest y, obojętne.
Dobra, mam coś.
Także ja się tylko modlę o to.
Trójka, dobra, czyli to jest ten serek wiejski.
Okej, myślałam, że mi kukurydzę.
Homo, serek homo.
Dla wszystkich pisowców. <laughs>
Dobra, i ile mam go dać ogólnie?
Ile chcesz, możesz go troszeczkę dać w sumie.
No dobra.
Oj, możesz sobie go rozsmarować po prostu.
Mm. Om nom nom.
<laughs> Jakby serek to jest jedna z tych fajniejszych rzeczy. Ja mam, uwaga, dziesiątkę. Mam banana!
<laughs>
<laughs> Ej, ja ogólnie przed nagrywaniem powiedziałam, że chcę wylosować banana i kukurydzę.
Może się sprawdzi. Nie wiadomo.
Także robimy to. E, tylko...
Może tyle tego serka.
<laughs> Wiecie co? Ja wiem, co z tym zrobię.
<laughs> Ze skórką daj go, no.
Tak, bo Ania e, nie przygotowała mi noża.
Sorry.
<laughs>
<laughs> A jak to? Ty obierasz banana nożem?
Ale muszę go pokroić na pizzę.
Zrobisz tak.
Ania chciała to zacząć tak kroić. O kurde.
Tak też można.
Zacząć kolejne losować jak coś.
Okej, tylko włożę serek. Mm. Osiem. Ogórki, Boże, jak ja na nie liczyłam. Kocham, ale nie. Połączenie mm, tak naprawdę nabiału z octem to chyba nie jest najlepsze połączenie.
<laughs> Wiesz co, jak na razie mam same banany, także mi pasuje.
Tak mi się wydaje. No, nie ciesz się tak, bo zaraz ci wlecą rodzynki. E, dżemik. <laughs>
Ej, dżem był akurat spoko.
No. Chociaż w sumie tak na słodko bardziej, bo wiesz, tobie się na razie trafiają jakieś takie słodkie rzeczy.
I na razie tylko trafiłam banana, więc nie wiem, o czym mówisz.
No w sumie tak. <laughs> O.
I nie, całego banana chyba nie będę zużywać.
Śmierdzi octem.
Dobra, ja go tu odłożę.
Spoko. Ile musi być tych ogórków? Z trzy?
Nie chcę sobie ich pokroić.
Nie, po co? Lepiej w całości.
Wiecie co? Ja wam trochę to pokażę, bo wam tu zasłania <laughs> dżemik.
No, w sumie tak.
Tak wygląda pizza Ani na ten moment. Później wam pokażemy jeszcze przebitki, jak one będą wyglądać tak już w całości.
Dokładnie.
A ja teraz się modlę o kukurydzę. Ojej, dwa wylosowałam.
Oj.
To na pewno nie jest kukurydza.
Rodzynki! O Jezu, mój głos. Przepraszam wszystkich.
<laughs>
Rodzynki. Na to liczyłam. Weronika kocha rodzynki, prawda? A ja?
No jak? Ej, kotek tu cały czas się patrzy i on czeka, aż coś dostanie.
Uwaga, uwaga.
Nie!
Przepraszam. Wiem, że jest ci przykro.
Nie chcesz się zamienić?
Nie.
Na pewno.
<laughs> Nie, dzięki.
Błagam, ja chcę spróbować kukurydzy.
Nie. A to możesz sobie później nałożyć do tego. Tylko rodzynki też oczywiście.
Ale to mało nałożę.
Dobra.
Musicie mi wybaczyć, ale ja rodzynek po prostu nie lubię i ja nałożę tylko na...
Dawaj jeszcze.
Dookoła może. Nie, więcej nałożę, ale po prostu dookoła, bo...
Okej.
Też się boję, żeby kotek nam zaraz nie zrzucił telefonu.
Dusia! Kurde. Dusia, nie, nie wolno. Chodź, masz. Ej, serio, bo ona ma tendencję ogólnie do zrzucania rzeczy wszystkich. Dusia, masz. Masz, rodzynkę, czekaj. Rodzynka, Dusia.
<laughs>
O, dobra, jest spoko.
Wy tego nie widzieliście, ale tutaj jest kotek Ani. <laughs> Jezu, ale olbrzym.
Ale śmierdzi.
Masz ją nakładać na pizzę, a nie jeść, wiesz o tym?
Wiem.
Ty to specjalnie robisz, tak? Dobra, ja więcej nie nałożę rodzynek, bo musicie mi wybaczyć.
Sorry.
No niestety. I...
Chyba jest okej.
Aha, teraz moja kolej, tak?
Mhm, tak.
Dobra. Wiecie co? Teraz to już cokolwiek dostanę, to już mnie nic nie zdziwi. Dziewiątka.
Serek.
No, myślałam, że mozzarella jest, bo to z tej strony dziewiątka.
Nie. To jest dziewiątka. W sumie ty masz na razie spoko rzeczy.
Hmm.
Połączenie serka homogenizowanego z ogórkiem i kukurydzą to chyba nie jest najlepsze połączenie.
O nie, ale w tym jest woda.
No.
Ale nie, bo ja bym chciała samo... Wiesz, te drobinki.
Chcesz widelec?
No to z tego jadłaś.
Sorry. Hmm.
Kolejne cięcie.
<laughs> Mhm.
<laughs> To łyżeczką już nałożę, jak już przyniosłam, to... To tak bym by z tej wody chciała najbardziej.
Ale serio, to jest dobre połączenie akurat, w sensie...
Patrząc na rodzynki? Absolutnie.
No, ale nie jest tragiczne.
Kukurydzę mi zabrałaś, jakby...
Przepraszam, ale kukurydza i ogórki i serek to nie jest dobre.
<laughs> Ej, ale wiesz co? Możemy zawsze zrobić taki hardcore i dzielimy później na pół.
No.
I jemy i jedną, i drugą.
Ej, to jest dobre. To jest dobry plan. Chyba tak zrobimy, no.
Robimy tak. Możesz sobie losować kolejno, bo chyba twoja kolej, tak?
Aha, tak, faktycznie, no.
Bo ja mam trzy numerki, ty też trzy?
Okej.
Tak, no to...
Siedem. O Boże.
Nie! <laughs>
<laughs> O nie. To się nazywa tragedia życiowa po prostu.
Dobra, ja też to odłożę, może tu po tej stronie bardziej.
Pociesza mnie jedynie to, że będziemy tą pizzę jeść razem. Na pół w sensie.
Yy, ogólnie Ania chciała wylosować ten dżem, ale jak patrzę teraz na swoją pizzę, to chyba...
Mm, chyba twoja jest troszkę lepsza, wiesz?
O nie, zostały dwa, nie trzy, dobra, okej, bo...
Om nom nom.
Jakby nic gorszego już nie mogę wylosować. Dwójka ciastka, jakby.
Ej, ale ty masz takie do...
Dusia! Nie! Nie!
Dusia! Nie!
<laughs>
Czekaj, Dusia, rodzynka, rodzynka.
Tak, z pizzy zabieraj, dobry plan.
Nic nie poradzę.
Nie wiem, czy on będzie tam widać, ale tu jest kotek Ani, tak przypominam, żebyście nie pomyśleli, że jesteśmy jakieś... Dobra, otwieramy ciastka.
Ej, ale serio, ty masz nawet dobrą.
No na słodko będę mieć. Ale tych rodz- rodzynek, Jezu, tej kukurydzy to ja ci nie daruję.
No ale z dżemem?
Mogę się założyć, że na samym końcu wylosuję czekoladę.
Ja?
Ja wylosuję.
No to będzie idealne połączenie.
Ej, to poczekaj. <laughs>
<laughs> No.
Ej, zobaczyłam twoją pizzę i mam dosyć. Nie! Dusia!
Kurwa, hit.
Nie! Ej, nie mogę otworzyć.
Dusia, chodź tu.
Czy ja mogę wyrzucić to dla siebie?
Tak.
<laughs> Hit po prostu.
Dobra, mam to.
To czekaj, yy, będziemy losować razem.
Teraz ja.
Bo tu zostały dwa, tylko ja sobie nałożę te ciastka.
Okej. Dobra, spoko. Czyli została nam czekolada i mozzarella.
Mozzarella. <laughs> Jakby wiesz, obydwie rzeczy mi pasują.
Wolałabym nie, nie wylosować czekolady.
Ja sobie takie pokruszę.
Chociaż nie, do mojej pizzy w sumie teraz wszystko pasuje.
<laughs> Do twojej pizzy nic już nie pasuje.
No.
Jakby nie wiem, ja zawsze mam jakieś szczęście w tych takich rzeczach.
Mm, ale to apetycznie wygląda. Odsunę chyba trochę ten dżem, żeby było bardziej widać.
No, możesz tak na boki dać.
Okej.
Okej, dobra, więc po prostu...
Trzeba to pomieszać. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Czekaj, na trzy, cztery musimy otworzyć.
Okej.
Tylko ja nie patrzę.
Ja też nie.
Trzy, cztery, dziewięć.
Cztery. Pięć.
<laughs>
Ja! To jest sześć.
O nie! Aha!
Ja nie mogę.
<laughs> Dobra, jedno i to samo, słuchajcie.
Wow.
<laughs>
Mm. Super. Tylko jest trochę problem.
Mm.
Możesz to wylać tu, możesz to otworzyć nożem i wylać tą wodę tu.
Ale to i tak muszę pokroić na czymś.
A, no tak, w sumie.
Także kolejne cięcie już Wam pokażemy.
Kolejne cięcie.
Jak to już będzie wkładane na przykład do piekarnika.
Mhm.
Albo jak już będą gotowe, zobaczymy. Ale jak na razie wyglądają ok. I zaraz pokażemy Wam jeszcze przebitki.
Wyglądają ok. Kogo, kogo wygląda, tego wygląda.
Dokładnie. <laughs> Dusia! I ona specjalnie tak robi, żebyśmy jej rzucały rodzynki.
Tak, rodzynki, no.
<laughs>
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mm.
Nie wiem jak twoja, ale mi się moja podoba.
Mi też!
Nawet, nawet nie patrzę, ale moja w ogóle ładnie pachnie.
Jest cudowna.
<laughs> Nie wiem jak twoja.
Mmm. Konwalie.
Ej! Tusia! Ej, mogłyśmy w tych rodzynek nie zanosić. <laughs> O.
Czemu? Chcesz jeszcze?
Nie, bo żeby jej rzucać.
A.
A tu nagle surowe ciasto.
Bez kitu, ale by było.
Wiesz co? Tym pizzom już nic nie pomoże.
Chociaż... O, mam coś, mam. Przekroiłam. Weronika.
Ja też. Dobra, ja ci daję już kawałek.
Wiem, że chcesz tą większą połowę.
Nie!
Oczywiście, że chcesz.
<laughs> Nie, to mniejszą mi daję. Ja tobie też daję mniejszą.
No dobra, to masz.
Ja mam sobie sama wziąć? Nie, dobra.
Nie.
Dobra, i najpierw próbujemy swoich.
Tak.
Że ty swoją, ja swoją.
Aha, okej, okej. Jak się nie pożygam zaraz, to będzie dobrze.
<laughs> Ale czekaj, bo ona będzie gorąca mocno, czy nie?
Ej, masz ogórka? No, będzie chyba trochę.
Mam. Nie, dobra, to próbujemy, co? Tylko też tak na trzy cztery, co nie?
Mhm. Okej.
To trzy, cztery. Jakby ta mozzarella się zrobiła jak taki zwykły ser.
Czemu to jest słodkie?
Przez czekoladę? Albo przez dżem? Ale powiem wam, że mi moja smakuje. <laughs>
Mm, może teraz spróbuj kawałka z ogórkiem.
To nie rodzynka. Oprócz rodzynek, to moja nie jest aż taka zła.
Może co? To teraz spróbujemy przeciwnika, <laughs> że tak powiem. Ja bardzo chętnie.
Okej. Tylko sobie tu może bardziej dam.
Coś czuję, że twoje będzie spoko.
No to próbuj. Ja się twojej boję spróbować. I to kombo.
Ej, dobra. Czuć banana. Z ogórkiem jeszcze.
Mhm.
Masz z ogórkiem? O. <laughs>
Jezu.
I jak?
Tak myślałam.
Chyba jednak przy swojej zostanę. <laughs>
No, a ja przy twojej chyba, wiesz? Jest spoko. Smakuje trochę jak pizza właśnie na słodko.
No właśnie, jakby mam takie wylosowane składniki, że ona jest naprawdę taka spoko.
Mhm. Mhm.
A ta twoja taka, nie wiem, żaden, żaden smak mi tu nie pasuje, jeśli o to chodzi, no nie?
Wiem. Mhm.
Ale ta moja jest spoko.
Nie ma tragedii, Boże, tragedii.
Ale myślałam, że twoja będzie gorsza.
No, też tak myślałam w sumie.
Jak zobaczyłam te składniki, jak ona wygląda,
No.
to tak w sumie, to twoją bym oceniła tak na mocne dwa z plusem, a swoją tak na sześć z plusem?
Ale od jeden do dziesięciu? Ja bym twoją oceniła...
<laughs> Na dziesięć? To jest, to jest teraz ulubiona pizza Ani. Jak ktoś by chciał podbić jej serce, to możecie zrobić jej taką pizzę.
Nie.
Podałam przepis na Instagramie.
Nie no, a tak serio to tak pięć plus. A moja?
Minus jeden.
Dwa minus jakoś.
Czyli ty dajesz dwa minus, ja dwa plus.
Mhm.
Ty dajesz pięć, a ja sześć, tak?
Mhm. Tak.
No takie, raczej oceny takie. Ale nie, w sumie ta pizza moja nie jest aż taka zła.
Mhm. Jest nawet git.
Mhm. <clears throat> Ale się rozwala.
Twoja?
Mhm.
Co ty wiesz o rozwalaniu?
Mhm. Nasza pomocniczka w odcinkach. Przywitaj się ładnie. Hejka, jestem Dusia.